Społeczny Dom Kultury to zupełnie nowe podejście do pracy instytucji kultury. Będziemy dzisiaj mówić o partycypacji, o włączaniu mieszkańców w pracę instytucji kultury, o wzmacnianiu aktywizacji mieszkańców, o realizacji ich pomysłów i my jako instytucja kultury, zespół ludzi, którzy motywują do działania. Będziemy prowadzić dyskusję o trzech wątkach realizowanych w ubiegłym roku w centrum. Przypomnimy sobie wielkie wydarzenie, jakim była opera właśnie na Zamku w Bolkowie, ale także projekt Kultura językiem inkluzji i opowiem o sąsiadowisku wraz z partnerstwem lokalnym, które zawiązaliśmy przy naszej instytucji.
Jesteśmy tutaj dzisiaj, poszukujemy modelu Społecznego Domu Kultury, bo wierzę, że taki model Domu Kultury istnieje i możemy go wspólnie wypracować. Rozmawiamy, inspirujemy się wzajemnie, mamy możliwość poznać inne domy kultury, innych dyrektorów, pracowników, osobowości, liderów, ale i też samą społeczność Bolkowa, zabytki jak choćby Bolkowski Zamek, który mieliśmy okazję wczoraj odwiedzić, dowiedzieć się kilku ciekawych historycznych faktów oraz poznać kilka ciekawych legend.
Kim my tak naprawdę się czujemy, nie? Czy my jesteśmy właśnie tymi Avengersami, takimi ludźmi, liderami, którzy tutaj, tak Państwa tu odbieram na tej sali, tak? Którzy dążą do jakichś zmian.
Bardzo się cieszę, że możemy spotkać się w Bolkowie w sprawie idei Społecznego Domu Kultury i myślę, że od tego spotkania będziemy się spotykać częściej na Dolnym Śląsku, bo temat jest interesujący dla zarządzających domami kultury w całym regionie, a jest ich naprawdę sporo i myślę, że będzie dużo chętnych, wielu chętnych do kontynuacji tej rozmowy.
Tomasz Ignalski, Fundacja Herbateka Mikołów. Znajdujemy się przy Mikołowskim Rynku, to na Górnym Śląsku. Takie miejsce, które tak naprawdę znajduje się vis-a-vis tradycyjnego Domu Kultury. My nazywamy siebie to miejsce społecznym domem z kulturą, bo poza kulturą prowadzimy normalną działalność gastronomiczną. Mamy herbaty, mamy kawy, domowe ciasta i tworzymy coś w rodzaju trzeciego miejsca. Organizujemy koncerty, organizujemy spotkania twórcze z pasjonatami różnych dziedzin sztuki, też edukację, warsztaty, ale no przez to, że jesteśmy organizacją pozarządową, mamy trochę więcej wolności, jest to bardziej autorskie, precyzyjniej dobieramy to, co nam się podoba, a co jest też naszym zdaniem w takim kręgu zainteresowań naszych odbiorców. W tym się różnimy trochę od takiej publicznej instytucji, że można powiedzieć wychowaliśmy sobie grono odbiorców i oni mają jakąś taką podobną wrażliwość do naszej. Myślę, że bardzo ważną rolą publicznych instytucji kultury jest jednak nie zawężanie się do jakiejś grupy i pracowanie ze wszystkimi, co oczywiście z ryzykiem, bo ryzyko jest takiej eklektyczności, jak coś jest do wszystkiego, to wiadomo do czego jest. Natomiast myślę, że jest na takim polskim rynku kultury miejsce, tak jak na naszym rynku w Mikołowie, zarówno dla tej publicznej instytucji, otoczonej partnersko różnego rodzaju organizacjami pozarządowymi. I dopiero w tym zestawie taka kultura lokalna ma się szansę dobrze rozwijać.
Chyba wszyscy jakoś dojrzeliśmy, albo dużo ludzi dojrzało do tego, żeby zrobić jakiś taki duży krok w kierunku nowego myślenia o kulturze lokalnej, tego jak angażować ludzi w działania wspólne, ale też takie kreatywne. Jak tutaj słucham sobie tych naszych tej dyskusji, ale i wypowiedzi uczestników różnych działań, to tak widzę, jak się łączą różne wartości, które uznaliśmy za kluczowe w Społecznym Domu Kultury. Bo niby mówimy o kreatywności, ale tak naprawdę tutaj mowa była i o współtworzeniu. Każdy miał swój udział. Dużo było inkluzji o tym, jak włączać, mądrze włączać, podmiotowo włączać różne grupy i tak, żeby oni czuli w sobie moc i to było widać na filmie, na twarzach ludzi. Partycypacja, super, po prostu uczestnictwo, niewymuszone uczestnictwo, niebiletowane, no to są różne takie <clears throat> wartości, które są no nie deklarowane, tylko one są obecne w tym, co się w Bolkowie dzieje, to tak naprawdę jest materiał do tego, żeby przekuć to na pewne rozwiązania takie bardziej systemowe, bardziej długofalowe, ale chciałoby się, żeby to nie był projekt jeden czy drugi, tylko była to taka normalność, która jest w Domu Kultury. To takie mam na gorąco refleksje.
Dzisiejsze wydarzenie to tak naprawdę początek drogi, bo zaczęliśmy inspiracją jakąś sąsiadowisko, natomiast to otworzyło puszkę Pandory tak naprawdę, z którą każdy musi sobie poradzić sam i wespół w zespół, bo samemu to się nie rozwiąże pewnych, nawet czasem małych problemów, zawsze jest łatwiej razem i myślę, że Społeczny Dom Kultury też pokazuje, że nie trzeba się bać, że są ludzie, z którymi możemy coś zrobić i tylko wystarczy mieć po prostu przestrzeń.
Dzisiaj taka była różnorodność, bo i to była to właśnie ta kreatywność, którą mogliśmy zobaczyć i nie tylko tych osób, które miały swoje wystąpienia, bo też przy tym stole bardzo, bardzo dobrze było to pokazane, gdzie tak naprawdę kreatywni dyrektorzy, kreatywni animatorzy, którzy nam pokazują tę różnorodność. I tak jak wczoraj też pracowaliśmy na tablicach, wypisywaliśmy, co to jest kreatywność, prawda? To dzisiaj bardzo dobrze to pokazały te wszystkie rozmowy i wystąpienia. I bardzo się cieszymy z Anią, że mogłyśmy w czymś takim uczestniczyć, bo też to takie spotkania weryfikują nasze działania w Narodowym Centrum Kultury, bo nasze programy są po to, żeby rozwijać i żeby dawać właśnie taką przestrzeń do aktywności, do współpracy.